Jest call, poczekaj, Dawid, bo jest call od Krzysztofa.
Narodowości.
Walet dziewięć suited na as trzy, no jest blisko flipa po prostu. Zapa. Flop bez pomocy, ale są jeszcze dwie karty. Piątka. Siódemka.
Więc Lucky River może.
No ty, jest, ty masz, wasz lokal się nazywa Lucky River i czy Dawid i jego nazwa klubu również teraz padnie? Tak! Lucky River!
dwieście tysięcy kurwa złotych wygrałem! Jak zajebiście! Kurwa, dzięki, że to oglądałeś, stary, jesteś zajebisty!
Adaś, dziękuję tutaj Krzychowi. Wielkie emocje, wielka radość, no ale co się dziwić, polski heads up i no wielkie pieniądze. Największe sukcesy w ich y, pokerowej przygodzie.